Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie, chociaż nie wiem, czy ten dzień jest dobry, ponieważ dziś była najgorsza noc, jeżeli chodzi o mój rejon. Powiemy sobie zatem, jak wygląda kwestia mrozu, czy coś zostało zniszczone. Opowiem troszkę o plagach ogrodowych, jakie pojawiają się obecnie i co można z nimi zrobić oraz rozwiążę zagadkę tej oto rośliny. Gratuluję pani, która wpisała pod poprzednim filmem nazwę. Tak, jest to jaskółcze ziele. Jest to bardzo pożyteczna roślina. Możemy ją wykorzystać w działaniu dbania o nasz ogród. Na koniec filmu powiem, jak ją wykorzystać. A teraz pójdziemy sobie do części warzywnej i zobaczymy, czy mróz wyrządził nam szkody. I jesteśmy w części warzywnej. Jak widzicie, pozabezpieczane są pojemniki, pozabezpieczane są grządki. Wszystko, co mogłoby zmarznąć, zostało okryte. Tej nocy było bardzo zimno. O godzinie 5 rano nad ranem była temperatura 0. Na moim ogrodzie na szczęście wygląda na to mrozu nie było. Natomiast co przykre, u moich sąsiadów ten mróz był. Teraz widzicie na ekranie fragment, który nagrałam dziś rano, będąc na spacerze. Był mróz i dokonał szkód. U mnie mrozu nie było i wygląda na to, że szkody też nie ma. Wszystkie rośliny były zabezpieczone. Tutaj już jest zdjęta okrywa moich róż na oknie, moich miniaturek. Pozostałe rośliny jeszcze są przykryte. Za chwilę je odkryję, żeby już cieszyły się ze słońca, nagrzewały się, wygrzewały i fotosyntezowały. Obecnie jest godzina 9 rano, mamy 7 stopni, więc jak to się mówi, nie urywa niczego, ale jest ok. Teraz spójrzcie, mój foliak został dodatkowo przykryty jeszcze jedną folią i to nie bez przyczyny, ta folia jest dość słabo przepuszczalna. Zaraz Wam zdradzę tajemnicę, dlaczego tak jest. Chodźcie zatem do foliaka. No i jesteśmy w foliaku. Tutaj mam moje pomidory, sadzonki pomidorów oraz arbuzy. Jak widzicie, wszystko z nimi jest ok. Arbuzy się mają wyśmienicie, co oznacza, że zostały uratowane, pomidorki też. Ja Wam nawet tu pokażę, że niektóre z nich już zaczynają kwitnąć. Popatrzcie, czas do gleby, czas do ziemi. Myślę, że jutro, bo od dzisiejszej nocy temperatura ma rosnąć, że jutro już powędrują do gleby. A jak chroniłam mój tunelik? Otóż właśnie w ten sposób. <laughs> Ten ołtarzyk w cudzysłowie, to jest właśnie moja nagrzewnica tunelu.
Jest 6 zniczy, które jeszcze się palą. Mogą się palić, bo upału na zewnątrz nie ma. Dokładałam po 2 znicze każdej nocy, czyli tu są 3 noce z rzędu, były 2, potem 4, potem 6, ponieważ każdej nocy było coraz zimniej, tak jak mówię, najzimniejsza obecnie za nami. Dzisiaj jest 9 maja, z 8 na 9, no były przymrozki w okolicy, co widzieliście. Mamy termometr u góry, zaraz sobie zerkniemy zatem, jaka jest temperatura. Nie wiem, czy widać. Czekajcie, złapię. Gubi. Gubi, bo to się rusza. Czekajcie, spróbuję. 11 stopni. No już prawie dochodzi do 12, o, nawet 13, więc temperatura rośnie pod namiotem, jest dobrze. Moje roślinki ocalone, przeżyły. Zaraz odkryjemy, będą miały światełko, świeczki im zostawimy, bo myślę, że za gorąco tu dzisiaj nie będzie. No to słuchajcie, zobaczmy zatem, czy coś zmarzło. Idziemy do ogrodu, zobaczymy, jakie są straty, czy są straty, bo u moich sąsiadów straty są i to dość poważne. Jak rozpoznać, czy są straty w ogrodzie? No po pierwsze widzimy, czy są zmrożone liście. To jest orzech włoski, bardzo delikatne drzewo. Spójrzcie, on już ma kwiaty. Gdyby był u mnie mróz, to z tego już nie ma nic. Na szczęście troszeczkę się listki zakolorowały, bo było chłodno, ale nie zmarzły. Kwiaty są ładne, nieobmrożone, liście są niezważone, więc wszystko jest ok. Tutaj się cieszę, mrozu nie było. I idźmy jeszcze zobaczyć do moich jabłoni, bo to także jest ważna rzecz. Jabłonie kończą kwitnienie i widziałam na działkach u sąsiadów, że miały poważone liście i poważone kwiaty. Po prostu całe zczerniałe. Moje są piękne. Już widać jabłuszka, jest ich bardzo dużo. Pewnie część zrzuci, ale i tak jest bardzo dużo, bardzo ładnie. Zobaczcie, nic nie zważone, nawet na końcówkach. Pięknie jabłonie wyglądają, co mnie niezmiernie cieszy. Pięknie, bardzo ładnie. To jeszcze sprawdźmy winorośl, która, jeżeli chodzi o mróz, jest bardzo delikatna. W zeszłym roku o tej samej porze u nas było -8 i słuchajcie, straciłam wszystko. Straciłam jabłka, zmroziło winogrona, zmroziło orzechy, nawet moją czereśnię, gdzie wydawałoby się, że no da radę, no bo już tak jest po kwitnieniu, już są owoce. To jest czereśnia czerwcowa, więc mamy no niedaleko do owocowania już, ale niestety wszystko straciłam.
Tak się stało, że nic nie zostało. Nawet nie czuję, jak jej się rymuje. I popatrzcie, winorośl przetrwała fantastycznie, a teraz Wam tutaj wrzucę zdjęcie winorośli od moich sąsiadów. Po prostu aż serce boli, płakać się chce, bo w zeszłym roku to tak wyglądało. Nawet tutaj przy domu zostało zmrożone, bo było w zeszłym roku o tej porze w nocy -8. No i jeszcze myślę, pochwalę Wam się moimi powojnikami. Kupiłam je w zeszłym roku na wyprzedaży w Netto. Chyba dałam po 3 zł za sztukę. Były to takie maleńkie, niewielkie badylki. Włożyłam do skrzynki, pięknie przezimowały, rozrosły się przecudownie, no i kwitną. Ten ma przeurocze, ja tak przeprze. Piękne ma te kwiaty, takie białe z fioletowymi środkami. A tamten kwitnie na tak fioletowo-różowo. Jak zakwitnie, to Wam pokażę. Bardzo ładnie przetrwały. No tak, mróz ominął mój ogród i mam nadzieję, że tak zostanie. Sąsiadów nie oszczędził, co jest dla mnie niezmiernie przykre, bo jak się idzie i patrzy, jak zniszczyło uprawy, zniszczyło zasiewy, to serce boli, no i owoce na drzewach, więc przykre to jest. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe plagi, to w moim ogrodzie występują i trzeba sobie z nimi jakoś poradzić. Chodźcie, teraz Wam pokażę i opowiem o pierwszej pladze oraz powiem, co z tym zrobić. Myślę, że widać. Pierwsza plaga, mszyce. Pojawiły się, oczywiście zaatakowały róże miniaturki, które uwielbiają, ale nie tylko. Zaraz pójdziemy sobie do ogrodu i pokażę Wam inne dowody tego, że mszyce sobie tu poczynają bardzo mocno i bardzo chętnie żerują na roślinach. Pozwijane takie liście porzeczki, troszkę odbarwione, to także jest robota mszyc. Niestety dorwały się do porzeczek. O dziwo, do tej żółtej na pniu tak nie, ale ta jakaś jest bardziej podatna i tu już widać to żerowanie. Doskonale widać. Trzecia z porzeczek przez siateczkę, może nie przez siateczkę. Ma się w miarę dobrze. Pojedyncze listki zaatakowane, ale nie ma źle. Kalina to także jest ta grupa roślin, która często jest atakowana. I tu widać bardzo ładnie te pozwijane takie liście jakby sparzone. To jest robota mszycy. Zobaczcie, jak sobie tu buszują. Nawet mrówki widać. No, złap ostrość. Pokaż tu. Pokaż ludziom te mrówki i te mszyce wędrujące. I teraz tak, jak ja sobie radzę z mszycami? Mam świetny sposób i polecam go, ponieważ sama go w zeszłym roku zastosowałam.
Okazało się, że ta metoda jest skuteczna i w 100% ekologiczna, więc po oprysku, nawet kilka minut po, można na przykład zerwać owoc i go zjeść i nic Wam nie będzie, będziecie zdrowi i wszystko będzie ok. Jaka to jest metoda? Banał. Idziecie do sklepu i kupujecie butelkę Coca-Coli. Może być mała butelka Coca-Coli. Rozwadniacie tą Coca-Colę w proporcji 1 do 1, czyli na małą butelkę Coca-Coli mała butelka wody. I tym opryskujecie całą roślinę. Calusieńką pokrywacie od dołu do góry, czy od góry do dołu, jak wolicie. Nawet jak na Was pryśnie, to Wam nic nie będzie. Nic się Wam złego nie stanie. Żadna krzywda, prawda? Bo to jest Coca-Cola z wodą. Natomiast dla mszyc jest ona śmiertelna, ponieważ w Coca-Coli jest kofeina i w Coca-Coli jest kwas ortofosforowy. To są dla mszycy dwie trucizny, a one chętnie piją tą rozwodnioną Coca-Colę, bo ma w sobie cukier. Czyli uwaga, nie kupujemy Coca-Coli ze słodzikiem, kupujemy zwykłą, klasyczną Coca-Colę. Nie pytajcie, czy działa z Pepsi, nie próbowałam. Z kolą wypróbowałam, w zeszłym roku zadziałało. Po opryskaniu roślin miałam spokój przez 3 czy 4 tygodnie, potem powtórzyłam oprysk, jak się pojawiły kolejny raz, bo wiecie, że to jest walka z wiatrakami, one i tak będą wracały do ogrodu, przyjdą z innych ogrodów, nie? Ale zadziałało, mszyce zniknęły, rośliny nie były uszkadzane, więc polecam z całego serca. Coca-Cola 1 do 1 z wodą i robimy oprysk. No i co? No i można zrywać owoce, nie? No bo przecież Coca-Cola dla nas trująca nie jest. Fajnie by było, gdyby to była moja jedyna plaga ogrodowa, ale niestety nie jest. Chodźcie, pójdziemy teraz do kolejnej roślinki i pokażę Wam trzecią plagę ogrodową, która nęka o tej porze roku rośliny. Oj, trzecia plaga ogrodowa. Nawet tu widzimy ją, jak sobie żeruje. Otóż tą trzecią plagą jest nie mszyca, tylko gąsienica bukszpanowa. Słuchajcie, mam jednego, jedynego bukszpana w ogrodzie. No, resztę po prostu w poprzednich latach totalnie gąsienice zniszczyły. Miałam ponad 30 pięknych już bukszpanów, takich wyrośniętych. Poszło wszystko, trzeba było usunąć wszystko. No i kolejny, ostatni z nich też ulega zniszczeniu. Można oczywiście gąsienice zbierać ręcznie, ale nie mam czasu codziennie chodzić i skubać z tego krzaczka gąsienic. Myślę nad opryskiem chemicznym, ale wolałabym nie. I stąd pytanie do Was, bo tutaj pomysłu to ja niestety nie mam, moi drodzy. Czy Wy macie jakiś pomysł, jak można ekologicznie pozbyć się tej gąsienicy bukszpanowej? Czy znacie jakąś metodę? Jeżeli tak, to piszcie pod filmem, z chęcią z niej skorzystam, szczególnie jeżeli ją wypróbowaliście i zadziałała. Czytałam, że można ją opryskiwać sodą oczyszczoną. Nie próbowałam jeszcze. Spróbuję, ale jest ryzyko poparzenia tych delikatnych listków, więc troszkę się boję.
Piszcie, czy to działa. Powiedzcie, co z tym robić, bo no pomysłu nie mam, no a chemia to tak średnio, powiem Wam szczerze. Wolałabym zastosować coś niechemicznego, no a jak się nie da, jak nie będzie żadnego pomysłu, to zastosuję chemię. Więc trzecia z plag działa sobie u mnie w ogródku bardzo, bardzo mocno, co jest bardzo przykre. Ok, i teraz już na zakończenie zapraszam Was do jaskółczego ziela. Porozmawiamy sobie o tym, do czego je wykorzystać.
No to porozmawiajmy o tym, do czego służy w ogrodzie jaskółcze ziele, a dokładnie glistnik jaskółcze ziele, bo taka jest prawidłowa nazwa gatunkowa tej rośliny po polsku. Jak wiadomo, jeżeli się troszeczkę znacie na zielarstwie, wykorzystuje się tą roślinę do tworzenia różnego rodzaju mieszanek ziołowych, które mają poprawić pracę układu pokarmowego, usprawnić pracę serca, układu krwionośnego, a także sok świeży z tych roślin służył kiedyś do usuwania kurzajek. Wiemy natomiast, że jest to roślina dla nas niebezpieczna, ponieważ może uszkodzić wątrobę. Te glikozydy mogą działać na nas bardzo niekorzystnie, więc raczej nie radziłabym stosować tej rośliny na własną rękę, a skonsultować się z jakimś zielarzem lub po prostu z osobami pracującymi w aptece i kupić gotowe mieszanki z tą rośliną, jeżeli chcecie ją stosować dla siebie. A jak chcecie stosować dla ogrodu, to uwaga, bardzo prosta rzecz. Otóż z niego robimy gnojówkę tak jak z pokrzywy. Proporcje, ile wody, na ile ziela macie przy pokrzywie. Jest filmik, tutaj zalinkuję na kanale pod filmem, będzie w opisie ten filmik, więc zapraszam Was bardzo serdecznie do niego. Tam są wszystkie proporcje, jak wykonać gnojówkę, jak mieszać już gotowy płyn, gotową gnojówkę z wodą. I można taką gnojówkę właśnie użyć w przypadku roślin, którym nie służy gnojówka z pokrzywy. Czyli jest to jakby uzupełnienie gnojówki z pokrzywy. Pewnych roślin nie powinniśmy podlewać pokrzywą, a możemy właśnie podlewać jaskółczym zielem. Tutaj przede wszystkim są to rośliny kapustne i one bardzo fajnie reagują na tą gnojóweczkę. I możemy podlewać rośliny doniczkowe, czyli wszystkie te pelargonie, petunie i tak dalej. Gnojówka z tej rośliny zawiera dużo witaminy C, która jest wykorzystywana przez rośliny w procesach fotosyntezy i tu warto używać jej. Co jeszcze możemy zrobić? Otóż możemy dokonać tak zwanego oprysku, żeby chronić roślinę przed szczególnie bakteriami. Działa bakteriobójczo oprysk z gnojówki z jaskółczego ziela. Proporcje tak jak dla pokrzywy w poprzednim filmie.
A jeszcze dodatkowo możemy wykorzystać sam sok, świeży sok. Możemy rozpuścić odrobinę świeżego soku w wodzie i takim preparatem opryskać rośliny, szczególnie jeżeli widzimy, że atakowane są przez choroby wirusowe, bo zostało udowodnione, że te glikozydy, które znajdują się w roślinie, hamują rozmnażanie komórek zakażonych wirusami. Stąd właśnie leczenie kurzajek, bo kurzajki wywołuje wirus, brodawczak i on namnaża się w tych komórkach. Dzięki temu sokowi, tym glikozydom zostaje zahamowane namnażanie tych komórek, czyli nie ma szansy rozmnożyć się, komórki obumierają i tracimy kurzajki. Więc wracając do ogrodu, w ten sam sposób będzie działał oprysk z soku na rośliny porażone chorobami wirusowymi. A mamy na przykład mozaikę tytoniową, która lubi atakować ogórki i nie tylko, prawda? Pomidory także, sam tytoń też. Więc tu warto zastosować taki oprysk. Także jak widać, jest to roślina pożyteczna. Warto ją sobie w jakimś kątku ogrodu hodować. Ona bardzo łatwo się rozsiewa, rośnie bardzo łatwo, bo jest to tak zwana roślina ruderalna, czyli rosnąca na glebach nie wymagających jakichś specjalnych tutaj struktur czy wartości odżywczych. Nawet na takich marnych glebach pobudowlanych rośnie, gdzie dużo jest zanieczyszczeń, przy drogach. Łatwo się, tak jak powiedziałam, się rozmnaża. Hodujcie jaskółcze ziele, wykorzystujcie jaskółcze ziele, bo warto. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystkie polubienia. Piszcie w komentarzu, czy macie sposób na ćmę bukszpanową, jak się tego cholerstwa pozbyć z ogrodu. Lajkujcie, oglądajcie moje filmy. Do zobaczenia. Pa!